Siema, siema, siemanko. Witam Was serdecznie na mojej wrześniowej zasiadce karpiowej. Znajdujemy się na łowisku Zacisze w Starym Sączu. Ja obecnie już zestawy powywoziłem, gdyż późno tutaj przyjechałem i chciałem wywieźć jak najszybciej zestawy, gdyż będę tutaj przez tylko i wyłącznie 48 godzin. Dużo, mało, nieważne. Chciałem jak najszybciej posłać zestawy do wody. Cóż, zostało tylko czekać, aż odjedzie, a powiem Wam, że woda jest mega, mega, ale to mega trudna technicznie. Druga strona linii brzegowej. Wszystko, masa powalonych drzew, podwodnych zaczepów, kołków, nawisy. Miejscówek do położenia zestawu z tego stanowiska jest multum, a znajduje się na stanowisku numer 6. No, co mogę więcej powiedzieć? Życzę miłego oglądania, trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że będziemy widzieć się przy rybie, przy slingu i kołysce. Jedziemy z tematem. Słuchajcie, <laughs> 15 minut od wywózki, strzał. Holuję rybę.
Siedzi.
Haha, no i jest pierwszy wrześniowy. Co prawda nieduży, ale złowiony w takich okolicznościach. Naprawdę piękny, ciemny. Ach, śliczny. Oczywiście niezawodna kuleczka Life System. Wracaj i przyprowadzaj większy. <laughs> Pierwszy zaliczony. Wypadł stamtąd, kurwiszonie zasrany. Ty, nie taki mały.
Bączek?
No taki mały. 7-8 ma.
Ale to zajebiście silne.
Przed zmierzchem odwiedził mnie koleżka tutaj. Poznaliśmy się tam przez forum na Insta. No i nie nagrałem niestety brania dla was. Ale wjechał kolejny karp. Tendencja wzrastająca. No spokój. Tendencja wzrastająca jest. Oh. Tym razem skuteczną przynętą okazał się NS1 Pink. Bardzo waleczna ryba. Bardzo waleczne ryby tutaj Mateusz ma. Jedziemy. Trzeba wywozić i ciśniemy dalej.
Pojechało. O. <laughs> Coś nieprawdopodobnego. Dosłownie 5 minut od wywózki zestawu, co pokazałem wam tego ostatniego karpia. Zdążyłem tylko ustawić GoPro żeby zarejestrowało mi po prostu branie, co nie? 2,5 minuty na GoPro od wyłączenia. I mamy dwucyfrówkę. Pierwszą tego wyjazdu. Piękny karp. Bardzo piękny, ale jakie piękne łuski ma. To jest coś nieprawdopodobnego. Waga pokazała 11 300. O to kurde, i on się wjeżdża. Piękny. Zobaczcie na te łuski. Dobra, zwracamy wolność. Zwracamy wolność i ciśniemy, bo wjeżdżają lepsze rybki. Yeah!
Nie mogę oderwać go. Ajajajajaj. Pudło, kuźwa. Siedzi. Ale żeś tu. A to nie mój zestaw. Patrzcie. Pływał z drugim zestawem. Ja pierdolę.
<laughs> Nie ze mną te numery. Ryba wyjęta. Proszę was, moi kochani. Nie będę tu się rozkładał i pokazywał dla was. Full professional. Pokażę tak po prostu z kołyski, jak wygląda. I wraca do wody. Na pewno jest zmęczona, pływała z drugim zestawem. Jutro dla was pokażę, jak to wszystko wyglądało. Gdyż waga nie przekracza tam standardowej tutaj przeze mnie wagi ryb, przez które tutaj łowiłem, więc tak w skrócie, żeby nie było, że nie wyciągnąłem. Rybka, pyk, piękna, uratowana, pływała z zestawem, z ciężarkiem, na pewno jest zmęczona, chcę szybko ją wypuścić do wody, więc trzymajcie kciuki. Dwie wędki jeszcze zostają w wodzie, te już nie wywożę. Do jutra. Albo do później. Siemaneczko po drugiej nocy. Oprócz tego nocnego, wieczornego bardziej <laughs> poplątywacza żyłki, jak ja to <laughs> nazywam, nic więcej się nie uwiesiło. Noc przespana, także luzik. Ja już biorę się, no niestety, za pakowanie mandżuru. Powoli i cóż, się spakuję, to jeszcze zrobimy małe podsumowanko tejże zasiadki. Do później. Obiecałem wam pokazać ten zestaw, który utrudnił mi wczorajszy hol, w który była zaplątana ryba. Zobaczcie. To jest mój. Tak oplotło mój zestaw, że ciężarek z mojego zestawu się nie wypiął. A tu jest kolejny. Ciężarek zabity na beton, setka. Pytanie po co? Po co? Po co? Po co? Tu są tak silne ryby, że wypinają te ciężarki bez problemu. Dbajmy o zdrowie ryb. Dlatego też nie robiłem dla tej ryby zdjęcia, ani tam tylko szybko wypięcie pokazałem właśnie z GoPro, z ręki i poszło do wody, bo naprawdę była wycieńczona ta ryba. Pamiętajcie o tym.
Łowisko Zacisze. Mandżur spakowany. Czas wracać do domu. Ta zasiadka przechodzi już do historii. Na koncie 10 rybek. Dwie spiny. Przepraszam, jedna spina i dwa puste brania. Przechodząc do rzeczy, podsumowując. Łowisko jest bardzo mega klimatyczne. Wszystko jest, co wędkarz potrzebuje. Klimat, ryby, natura, wszystko. Bardzo mocno polecam przyjechać tutaj, sprawdzić swoje umiejętności, gdyż ryba tutaj jest bardzo cwana, bardzo chytra. Pakuje w podwodne zaczepy, w drzewa powalone liczne. No i cóż, u mnie graty już w karpiowozie popakowane. Będę się zbierał, bo daleka droga przede mną, a wam polecam przyjechać do Mateusza na łowisko Zacisze, spróbować swoich sił. A my się widzimy zapewne na następnej mojej wyprawie karpiowej. Trzymajcie się i do zobaczenia.